Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę ze zdrapeczkami za 2 zł. Mam ich łącznie w kwocie 24 zł i dodatkowo, słuchajcie, będzie bonus, czyli ekstra pensja, którą ostatnio tak wszyscy drapią. Także zaczynamy od zdrapeczek za 2 zł. Na koniec zostawimy sobie ekstra pensję i jedziemy, moi drodzy. Szukamy banknotów, sakwa. Już widzę banknot. Dobrze to wróży. Słuchajcie, coś mi się przesunęło. Drugie banknoty bardzo ładnie. Zobaczymy, ile tych banknotów jeszcze. Trzecie banknoty, czyli mamy już 6 zł. No i słuchajcie, nie jest źle. W pierwszej zdrapce mam 6 zł, czyli już jestem na plusie. Kopalnia diamentów. Szukamy standardowo diamentu, czyli mamy naszyjnik, dzwonek, koniczynka, pierścionek, monety, kolczyki. Tutaj mamy perłę i podkowę, czyli no niestety przegrana. Kolejna loteczek. Szukamy słonika. Co mamy? Pieska, ptaka, krokodyla i żabę. I niestety puścior. Kolejny lew, gęś, mysz i niestety wieloryb. I kolejna, czyli w sumie już nam się wyrównuje, prawda? Kolejne. Szukamy banknotów, korona, bank, portfel, kasa, koniczyna, bankomat, safe, furgon. No i tu chyba powinna być, no powinna być, bo już widzę po literkach kontrolnych, także tutaj mamy 2 złote. Kolejna zdrapeczka, czarny koń. Szukamy podkowy. Szukamy podkowy bądź pucharu. Zobaczymy, czy gdzieś nam się tutaj... O! Słuchajcie, mamy trofeum. Mamy trofeum. Mamy trofeum. No jak byk. I ona podwaja dwukrotność przypisanej do niej kwoty, bo ja zawsze, znaczy zawsze, kilka razy już miałam trofeum i zawsze mówiłam jej kwotę, która jest przypisana i zapominałam, a Wy mi zawsze w komentarzach pisaliście, także dzisiaj już jestem troszeczkę mądrzejsza i wiem, że przy trofeum podwajamy przypisaną kwotę, czyli mamy ile? Boże, dychę. O kurde, dycha, no jak w mordę strzelił, dycha. Jedziemy, słuchajcie, dalej, to drapanie mi się w miarę podoba. Szukamy dalej podkowy i trofeum.
pucharu, czy jak tam zwał, słuchajcie. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, no i co? I pusto. Kurczę, jakoś musi się wyrównać, nie? Kopalnia diamentów. <clears throat> Sprawdzimy, co tam ciekawego. Naszyjnik, złoto, perła, Oskar, kolczyki, pierścionek, zegarek i niestety cukierek i puście, pusto. Pensja, szukamy liczb, czyli szukamy 27. Niestety 8, blisko i nawet ładna, ładna kwota. O, ale mamy siódemeczkę, słuchajcie, i za 2 złote. Pensja po raz pierwszy. 31, nie. 29, nie. No już tutaj chyba raczej, no, czyli mamy 2 złote. Super. Kolejna zdrapeczka, rok wakacji. Tutaj mamy wygrywające liczbę 16 i 13 i 23. Czyli szukamy 16 i 23, 28, 22, 27, 12, 14 i 19. Niestety puste. Tak to czasami bywa. Kolejne 22 i 15. 27 niedaleko. 11 też całkiem niedaleko. 17 to już w ogóle. Słuchajcie, 19, 28 i 18. I niestety ani rok wakacji, ani porządnej kasiory. Szukamy podkowę i trofeum. Zobaczymy, ale niestety nic nie ma. Jedziemy dalej. Ostatnia zdrapeczka, słuchajcie, za 2 złote. Ostatnia. I już zobaczcie, banknoty razy 1, banknoty razy 2, Sagan, koniczynka, safe, banknoty razy 3, korona, furgon i podkowa. Czyli tutaj mamy również 6 zł. Kochani, i teraz została nam ekstra pensja. No co?
Szukamy najpierw wygrywające liczby i wygrałeś, jeżeli się znajdą tutaj pod banknotami, to taką kwotę wygrywamy. Na polu Twoje liczby znajdź dwa razy napis ekstra pensja i wygraj główną wygraną. No to co, moi drodzy? Drapiemy, sprawdzamy. Ja tej zdrapeczki chyba jeszcze ani razu nie miałam. Także jestem ciekawa. Właśnie dużo osób ostatnio drapie, są te premiery. Czyli co? Szukamy 18, 28, 27 i 12. 23. No coś tak ciężko się zdrapuje, niestety nie. 25 też blisko, ale nie w tym kierunku. Mamy ekstra pensję po raz pierwszy. 26 i 13. Zobaczcie, jak blisko. No ale 15 również. No 19 również. 29. No wiecie co, no to tak 14 i 7. I niestety, moi drodzy. Teraz podsumowanie. Mamy podsumowanie, słuchajcie, 29 zł wydane na zdrapeczki. I mamy tak, tutaj mamy 6. Tutaj mamy również 6, czyli już mamy 12, 12, 14, 14, 16 i tutaj mamy 10, czyli mamy 26 zł, słuchajcie, wygranych na 29 wydanych. Także uważam, słuchajcie, rewelacyjne drapanie. No, słuchajcie, no inaczej być nie mogło, także 29 zł wydane, 26 wygrane. Cóż więcej. Dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie i do następnego drapania. Pozdrawiam.